Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować gin and tonic. Zapraszam. Cóż, jest to skomplikowany koktajl, dlatego długo się zbierałem, żeby go dla Państwa przygotować. Jednak po latach treningów myślę, że jestem gotowy. Co będziemy potrzebować? No, niewiele. Koktajl zbuduję bezpośrednio w szklance. W czym? Koktajl zbuduję bezpośrednio w szklance, takim highballu. Dlatego dodaję do niego lodu z zamrażalki, aż po brzegi. Żeby mi nikt nie mówił, że lodu jest mało. Następnie dodaję gin. Ja użyję takiego Hendricksa małego, słodkiego. Ważne, żeby gin był dobry, taki jaki Państwo lubią. Dodaję 50 ml. Następnie niechybnie dodaję tonik. Do końca. Ale powiedzmy tak, na przykład 2 do 1 z tym ginem. Leję tonik powoli. Nie, nie, nie stąd. Żeby go nie wygazować zbytnio. Ten gaz ma tam zostać i być tu. Na koniec przyozdabiam limonką. Trudna robota. No i oto jest gin and tonic. Doskonały. Ha. Ten, kto nazwał ten koktajl, w ogóle się nie pomylił. Jest to gin i jest to tonik. Ja nie jestem jakimś wielkim fanem toniku. C. Włos. <laughs> Jeszcze raz. Ja nie jestem jakimś wielkim fanem ginu z tonikiem, dlatego że nie jestem wielkim fanem toniku. Ale jest to koktajl na pewno orzeźwiający, klasyczny bardzo, znany praktycznie wszystkim. Najprostszy w wykonaniu. Podejrzewam, że jest to pierwszy koktajl, jaki zrobiłem i wiele innych ludzi też. Na upalne dni jest git. Co myślę o tym koktajlu? To to, że no jest on gorzki, wiadomo, taki ma być gin z tonikiem. Ale jeżeli chodzi o gorzkie, orzeźwiające koktajle, to według mnie lepiej tutaj pieprznąć sobie takie na przykład Americano, albo Jungle Bird. Również gorzkie, również orzeźwiające. Jednak nie są po prostu gorzkie, tylko takie gorzkie z głębią. <laughs> A to jest takie po prostu, no takie, no to jest to pierwszy koktajl, który sobie można zrobić i niech na tym zostanie, bo są lepsze, ciekawsze, ale żeby nie było, że nie pokazałem, pokazuję.
Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. No wypiję, bo szkoda by było nie wypić, ale nie jestem zachwycony. No na pewno jest to koktajl.